Z miłością wpadłem już nieraz, bo mam demokratyczne serce. I tak się stało, proszę was, że zakochałem się w kelnerce. Gdym ją uścisnął, rzekła: Nie! Patrz pan, ze wstydu cała płonę, jak z ciastkiem ze mną, wszak pan wie, dotknięte będzie policzone. Po kilku dniach zmieniła ton i za dotknięte nie liczyła. Przysiągłem miłość jej po zgon, aż mnie nareszcie odwiedziła. Szeptałem: moją bądź mój śnie, me serce pali się szalenie, a ona na to, ach nie, nie, uprasza się o niepalenie. Nazajutrz rano tom ja miał, płakała, że od lwa jest sroższy. Szanowny panie, jak pan śmiał, swój skarb straciłam tu najdroższy. Odrzekłem, tak to przykre, lecz daremne żale, trudna rada. Ach pani, za zgubioną rzecz mój zakład wszak nie odpowiada. Od czasu, kiedym widział ją, minęły zda się trzy kwartały. Odwiedził kelnereczkę mą, gość wprawdzie mały, ale stały, a dawny gość dziś kłopot ma. Na interesie musiał stracić, dzwoniłem dawniej na nią ja. Dziś ona dzwoni, proszę płacić.